Dzisiaj mamy takie dość ważne spotkanie. Będziemy haftować. Przywitajmy panią Anię brawami!
Dziękuję bardzo. Ja się z Wami też przywitam, ale dzisiaj w trochę taki nietypowy sposób, bo będę do Was mówić stąd. <laughs> Ponieważ moja głowa ma cały czas dużo pomysłów. Filmik taki instruktażowy, co my dzisiaj będziemy robić, więc będzie dwa w jednym. Trochę takiego plotkowania, wspominek z historii, ale też od razu przy okazji patrzcie uważnie, bo dzisiaj właśnie te rzeczy będziemy wykonywać, więc możemy się przywitać. Uwaga, czas start. Taki płaski, atłasowy, to później Wam pokażę. Na razie po prostu wypełniamy sobie kontur, tak?